Ja jestem generalnie za tym, żeby dzieciaki pracowały.
Wierzę w to cały czas, że, że ludzie są generalnie co do zasady mądrzy i dobrzy. Sami by zdecydowali, jaka praca, w jakim zakresie, za jakie pieniądze.
Jest wiele badań, które pokazują, że młodzi ludzie w tym wieku, jak zaczynają pracować zarobkowo, to trochę im się zmienia mindset. Ale czy bym na przykład chciałbym, żeby mój syn pracował na nocnej zmianie? No kurde, nie chciałbym.
A jak im jest tak wspaniale, to niech sobie te roboty maskotom zatrudnią.
Dobra, jedziemy dalej, panowie. W takim razie, mm, no właśnie, to będzie temat, który myślę, że was zaciekawi. No i spiszę. Na Florydzie trwają dyskusje nad zmianą przepisów dotyczących pracy dzieci, by wypełnić luki na rynku po imigrantach, którzy przebywali na terenie U S A bez opo- odpowiedniego zezwolenia. Nowa ustawa pozwoliłaby czternastolatkom pracować na nocnych zmianach nawet w dni szkolne. Obecnie prawo zabrania zatrudniania takich osób do pracowania między godziną dwudziestą trzecią a szóstą trzydzieści, ale tu napisane do pracowania między godziną dwudziestą trzecią a szóstą trzydzieści, czyli mogą czternastolatkowie normalnie pracować. Floryda została tam, w tym, w tej ustawie została tam wymieniona jako jeden z najbardziej dotkniętych problemem imigrantów stan, gdzie na rynku pracy dostępne jest zaledwie pięćdziesiąt trzy osoby na każde sto wolnych miejsc pracy. Także słuchajcie, jakie ssanie. Um, no i w sumie tyle z ciekawszych rzeczy. Jakie jest wasze zdanie na temat tego, kto z was ma czternastolatka? Nick, Konrad?
Nie mam już piętnastolatka skończonego, tak, prawie szesnasto, ale drugi ma dwanaście, więc za niedługo będzie czternastolatkiem.
Piętnastolatka. O, no to super. Co jesteś, co, co myślisz na ten temat? Czy byłbyś za tym, czy jesteś za tym, żeby dzieci pracowały? To już czternastolatek to już mówi się, że nie dziecko, tak? To już jest, to już jest kawaler, mężczyzna młody.
Już kawaler.
Znaczy, znowu, nie, to ja bym to wolał zostawić do decyzji rodziców, w takim sensie, żeby to nie było tak, że to jest uregulowane i nie wolno, tylko wierzę w to cały czas, że, że ludzie są generalnie co do zasady mądrzy i dobrzy. Sami by zdecydowali, jaka praca, w jakim zakresie, za jakie pieniądze. A nie postrzegam pracy jako coś złego. W takim sensie, że jest to sposób na, na zdobycie doświadczenia, docenienie wartości pieniądza. Że taki czternastolatek musiałby popracować przez całą noc, żeby zarobić dwadzieścia dolarów, to być może bardziej by się zastanowił, zanim by te dwadzieścia dolarów wydał. Nie?
To jest, moim zdaniem, to jest patrzenie na tą monetę z jednej strony, bo jest też ryzyko, że te dzieci mogą być wykorzystywane, nie? Że, że ktoś, kto ma władzę rodzicielską, w najlepszym przypadku, może te dzieci wykorzystywać do, do legalnej pracy, ale te dzieci potem niewiele z tego będą miały, więc wiesz, ty wierzysz w ludzi, że są...
Ale to ryzyko zawsze istnieje. To oczywiście, że tak. To wiesz, to...
Dlatego, są, dlatego jest pewnie to prawo, żeby dzieci nie pracowały, nie?
bo to pewnie jest jeden z argumentów, więc
No tak, tylko dlaczego szesnaście, a nie, a nie czternaście?
to zawsze będzie granica cienka i zawsze będzie ktoś mógł to podważyć, nie? Dlaczego nie siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia i tak dalej, nie dwanaście.
Znaczy zacznijmy od tego, że to prawo mówi, że dzieci mogą pracować w Stanach Zjednoczonych.
Właśnie, nie, że muszą, nie?
Mogą, mogą, mogą już teraz.
No.
Tam tylko jest kwestia tego, że oni chcą, żeby one mogły pracować również na nocną zmianę, bo tutaj jest, są jakieś obostrzenia i, i regulacje, tak?
I braki.
A braki są ogromne. Ja byłem na Florydzie dwa razy ostatnio w, na początku tego roku i szczerze mówiąc, ja jakby nie doznałem tego, żeby tam brakowało ludzi do pracy i obsługi.
Ale wiesz, to chyba kwestia tego, że tam dużo starszych ludzi wyjeżdża z Ameryki i tam sobie kupują mieszkania, budują domy, no i są już na emeryturze, więc nie pracują, więc poszukują kogoś, kto ich obsłuży i im pomoże.
No, a ja jak czytałem ten artykuł przed programem, to się ci chciałem odwinąć,
No, dajesz. Ja też ci się chciałem odwinąć.
że jak im tak jest wspaniale, jak im jest tak wspaniale, to niech sobie te roboty Muska tam zatrudnią do roboty.
No przecież nie
Już niedługo.
Tylko jakoś nie ma tych robotów.
widziałeś reklam? No jakoś no nie ma jeszcze, bo nie ma robotów, które mogą wyprodukować roboty jeszcze.
<laughs> No właśnie. A, no.
<laughs> I to jest taki paradoks.
No.
Ale tak całkiem serio, no to przecież już Samsung nawet, czy Honda kilka lat temu pokazywały takie roboty do obsługi osób starszych. I na pewno będzie to problem i podejrzewalnie te roboty się szybko pojawią. W tym momencie jest kilka firm, które produkują, czy pracują nad wyprodukowaniem jak najszybciej robotów. Masz Boston Dynamics, masz Figmę, masz Optimus Elona Muska właśnie. I jest jeszcze jedna firma, nie pamiętam jak się nazywa, która też pracuje nad tym, żeby stworzyć humanoidalne roboty, które by...
Skynet.
Nie.
Oby nie.
Akurat tutaj nie, bo te roboty pewnie miałyby inne cele. Niemniej, wracając jakby do samego artykułu, ja jestem generalnie za tym, żeby dzieciaki pracowały, żeby to nie wybrzmiało źle, dobra, bo, bo będą mnie punktować tutaj, tak, tak, żeby dzieci miały możliwość, żeby pracować, nie po to, żeby pracowały i musiały, tylko dlatego, żeby miały taką możliwość, bo jest wiele badań, które pokazują, że młodzi ludzie w tym wieku, jak zresztą sam to powiedziałeś, jak zaczynają pracować zarobkowo, to trochę im się zmienia mindset, zmienia im się myślenie, zupełnie inaczej są
Żeby miały możliwość, tak.
Dokładnie.
poukładani. Nawet mam tutaj kilka wypisanych badań, ale nie będę nawet na ten temat tutaj ich wypisywał, bo każdy może sobie to wygooglać. Więc myślę, że Amerykanie też mają zupełnie inny mindset pod kątem kapitalizmu i, i uczenia dzieci pracy i pieniądza i tak dalej, i tak dalej, w przeciwieństwie do nas i naszej edukacji finansowej, e, jeśli chodzi o młodych ludzi. Więc, ale czy bym na przykład chciałbym, żeby mój syn pracował na nocnej zmianie? No kurde, nie chciałbym. Tak? Nie chciałbym zdecydowanie, bo Ameryka według mnie nie jest idealnym krajem pod każdym względem. Ja bym się chciał uczyć od mądrzejszych w tych obszarach, w których są mądrzejsi, a nie w tych, których są głupsi od nas.
Mhm.
Ty, ale w Ameryce, kiedy jest noc, u nas jest dzień, więc de facto wiesz.
A, no chyba, że tak. No tak, tak, tak. No to my wszyscy w takim razie pracujemy w, w Ameryce w nocy.
A jeżeli w I T, jeżeli to chodzi o pracę w I T, jeżeli chodzi to o pracę w I T, no to dlaczego nie, nie? Pracujesz w Ameryce na nocną zmianę, ale pracujesz wtedy w Polsce na, no wiesz, w ciągu dnia.
Spoko, ale tutaj chodzi o konkretnie o Miami, nie? Ale tam faktycznie Miami to w ogóle jest, Miami i w ogóle cała Floryda. Miami jest jedynym chyba miastem w Stanach Zjednoczonych, które jest oficjalnie dwujęzyczne.
gdzie no jest więcej ludzi mówiących po hiszpańsku niż mówiących po angielsku. I to się dało mocno odczuć rzeczywiście tam będąc.
Ciekawe.
To to jak Chicago, bo tam po polsku też mówią.
Właśnie ja bym powiedział tylko na... Znaczy powiedziałbym na koniec, że tak jakby wy, wydźwięk jest troszeczkę taki przez tą może noc i jakby mamy połączenie dzieci i praca, że jakby dostajemy od razu taki sygnał, że jest coś nie tak, a praca w ogóle może też oznaczać coś fajnego, na przykład y, y, córki mojego brata, które właśnie są w, w okolicach czternastego roku życia, na przykład jak robiłem takie, były pikniki i tam wiecie, sprzedawałem kawę, no to one na przykład się mnie pytały, że strasznie by chciały zamiast siedzieć w domu sobie ze mną popracować, no i oficjalnie nie mogłem czegoś takiego zrobić, nie? Na przykład tego typu rzecz jest taka, że wręcz by to było mega fajne, można by to oficjalnie zrobić, jakieś by sobie zapłaciły podatek, nawet może na emeryturkę by coś odłożyły w bardzo wczesnym wieku. No a no, praca to nie jest jaka...
Na co?
<laughs> Taki plum!
<laughs> Emeryturkę, śmieję się, wiem, wiem.
Padło.
Mateusz przemyca ideę, wiesz, żeby się fiskus zgodził.
<laughs> Tak, tak. No więc y, to wszystko zależy od tego, o czym, o czym tutaj rozmawiamy, nie? A jak my sobie wyobrażamy pewnie tego typu artykuł, to od razu jakby gdzieś tam podświadomie jakiś kamieniołom, nie? Wiecie, praca, niewolnictwo,
Niewolnictwo, tak.
Ale to jest, ale to jest prawda.
praca nocna i tak dalej, nie?
Ja na przykład,
A to przecież to w ogóle to, to jest zupełnie co innego może oznaczać.
ale wiesz co, ja ostatnio widziałem taki bardzo fajny post na Facebooku, że ktoś wpisał prompta do czata G P T czy jakiegoś innego programu do generowania grafiki z A I i pisał, żeby mu wygenerował obraz um, biednych, nie jak to było? Ludzi, którzy są po zawodówce i ludzi, którzy są po, um, po, po studiach. I żeby pokazał obrazek biednych ludzi po studiach oraz bogatych ludzi po zawodówce. I chat G P T wygenerował, że bo, bogaci ludzie po zawodówce to byli tacy, wiecie, o, o, ochemłaki, takie, ta, tacy najtańsza buda, jakaś tam samochód rozwalony i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Natomiast tych bogatych ludzi z edukacją wyższą, poka- biednych ludzi z edukacją wyższą pokazał jako mimo wszystko bardzo dobrze sytuowanych.
Mhm.
Także to też pokazuje, jak, no bo wiadomo, że chat G P T nie wymyśla tego, tylko bierze to z internetu. Jaki jest po prostu obraz i prze- przekaz w internecie, to tak tworzy ten obraz, nie?
Tak.
Więc jeśli ludzie myślą, że no z całym szacunkiem, ale nawet biedni ludzie po studiach są majętni, a bogaci ludzie po zawodówce są no, na kiepskim poziomie, no to, to pokazuje, jak, jak, jak społecznie, jaki jest niski poziom edukacji i tego, co my wiemy na temat tego, co się dzieje na rynku, nie?
Czyli co, konkluzja taka, dzieci do pracy w nocy. Jak ktoś chce.
Konkluzja jest taka, że uważam, że w Polsce dzieci powinny mieć możliwość oficjalnie pracować, jeśli ich rodzice się na to godzą, jeśli one chcą, to czemu nie? Tak? Ale w nocy to bym nie miał przekonania, czy bym chciał, żeby dziecko pracowało osobiście. Bo to wiecie, to też tak by to, to brzmi, tak jak powiedziałeś słusznie, że mamy taki obraz, nie? Że w jakimś sklepie, a tu zaraz ktoś wpadnie z ganem i, i jak w filmach tam dziecku a i, i zrobi.
Jakiś inny czternastolatek. Oddawaj gumy.
Tamten to już pewnie pracuje od dawna. Natomiast no, przecież kurczę, można pracować w wielu miejscach na nocną zmianę i to wcale nie jest związane gdzieś na jakichś magazynach i tak dalej.